Cześć wszystkim. Meczyk pomiędzy Mingiem Liga Złota, Ebbe także Liga Złota i Zelboxem Liga Srebrna. Mecz, jak widać, jest krótki. Prezentuję go w zasadzie, żeby pokazać dwie rzeczy. Nie jest może zbytnio za ciekawy, ale szybki. Może początek jest. Tutaj zobaczyłem tekst, gdzie Zelbox do Ebbe pisał, żeby miał na uwadze to, że gra pierwszy raz z Zergiem i żeby tam za bardzo go nie pojechał. Po tym tekście sądziłem, że najprawdopodobniej Zelbox i Ebbe udało im się tak wbić w FFA, że dwóch kolegów gra przeciwko całej reszcie, a takie coś jest dość niebezpieczne. Przyznam szczerze, mi się osobiście jeszcze ani razu czegoś takiego nie udało zrobić z Adrianem. A wiadomo, jak to jest wtedy, że dwóch gra przeciwko najpierw powiedzmy jednego, później drugiego, a później dzielą się wygraną pomiędzy sobą albo jedna, albo druga osoba. No takie mecze są dość, no jakby to mówić, nie fair, ale jak się komuś uda, to czemu by nie. Standardowo zrobiłem walla u siebie, wysłałem próbkę na zwiady, zobaczyć, kto jest moim sąsiadem. Powiem szczerze, że chciałem, żeby to był albo Ebbe, albo Zelbox. I jak się okazało, faktycznie trafił się Zelbox.
Upgrade complete.
To jest powód, no to tak jak już wspomniałem, jeżeli faktycznie by się okazało, że to jest dwóch kolegów, jednego bym pojechał, jeżeli by się oczywiście udało szybko go pojechać. No i później miałbym przeciwko sobie już tylko drugiego bez wsparcia swoich kolegów. Więc jak już można zauważyć, build na szybki atak, czyli dwa baraki, fabryka plus starport.
Add-on complete.
Prawdopodobnie zaraz powinien być rozpoczęte wynajdowywanie Steamu.
Add-on complete.
I jak tylko uzbiera się jakaś tam większa armijka z czołgiem,
SCV ready.
medivakiem,
Ready for dust off.
pójdzie pierwszy atak.
SCV ready.
Tak jak już kiedyś wcześniej wspominałem, albo się uda i będzie się miało jednego gracza z głowy, albo w podskokach się będzie wracało do bazy i szybko odbudowywało.
Want a piece of me, boy?
Wiadomo, że wtedy kontra to jest dość zabójcza. O, tak jak już wspominałem, wynajmowanie Steamu.
SCV ready. Who wants some?
Additional supply depots required.
It's about to get heavy.
Additional supply depots required.
O, jak widać, Zelbox tutaj pod bazą się czaił. Przypadkowo zapakowałem czołga do Medivaka. Widząc taką dużą ilość zerglingów, a w zasadzie to już były speedlingi, stwierdziłem, że z tym, co mam, jeszcze się troszeczkę wstrzymam z atakiem. Zaczekam, aż mi jeszcze parę jednostek dojdzie i dopiero wtedy wypuszczę się na atak.
Go, go, go!
Additional supply depots required. Additional supply depots required.
O, jeszcze trafił się supply lock. Dla tych, co nie wiedzą, no to Zelbox miał problemy, żeby jego królówka <laughs> powodowała szybszy wzrost larw.
Armed and ready.
It's go time.
Skan. Przygotowanie w zasadzie rozpoczęty, rozbudowywany Command Center.
Ready for dust off.
You want a piece of me, boy?
I jak tylko wynajdzie się Steam,
Research complete.
parę jednostek jeszcze i do ataku.
Let's have a blast.
Gangway, coming through.
Nie jest to może zbyt duża armia. Dwa czołgi, dwa medivaki.
Oh, it's on.
Jak widać na minimapie, rally point ustawiony, żeby kolejne jednostki dochodziły w trakcie. Ściągnąłem królówkę. Zelbox próbował postawić Spine Crawlera troszeczkę za późno. Jak widać, armii nie miał zbyt dużej. Niewiele jednostek moich zostało zniszczonych. No i jak widać, na jednej bazie poszedł w mutasy. Trochę niefortunnie, ale jeżeli ktoś pierwszy raz gra Zergiem, to w FFA raczej nie powinien. Chyba że to było pierwsze zagranie z Zergiem właśnie w FFA, ale to tak czy siak.
I'm in a world.
Tu już wiedziałem, że atak się... O, widać, Zelbox się troszeczkę denerwuje. Powiem szczerze, ja się cieszyłem. Jeden gracz z głowy, więc z drugim powinno pójść w tym momencie troszeczkę łatwiej. Bo ja, tak jak wspominałem, nie będziesz miał wsparcia swojego partnera. Zelbox opuszcza grę.
Upgrade complete.
Więc ja w tym momencie już przygotowuję się do przejęcia złotych minerałów.
It's go time.
Rozbudowa bazy o kolejną fabrykę i starport. Jak widać, <clears throat> Command Centery mają bardzo dużą ilość energii, więc troszeczkę tutaj pod tym względem dałem ciała. Powinno być to tak, żeby... Chociaż i tak mój stan minerałów i gazu jest dość wysoki. Też nie powinno być coś takiego. No, wynajdowanie Siege Tech, rozbudowa. O, i tutaj to mnie zaskoczyło właśnie, że nie było żadnych jednostek. Zobaczyłem, że ma ekspansję. Dalej żadnych jednostek. Coś, kurczę, jest prawdopodobnie na rzeczy. Więc należało to sprawdzić. Co, jak się zaraz, o ile dobrze pamiętam, powinien pójść kolejny skan.
Add-on complete.
Właśnie. Jak widać, Ming zrobił dokładnie to samo co ja, czyli szybko, zresztą troszeczkę tutaj przerzucę.
Add-on complete.
Jak widać, są to 3 gate, 4 <laughs> gate'y plus jeden Robotics Facility i dodatkowo, jak widać, przygotowania do produkcji kolosusów.
Więc w tym momencie, ja powiem szczerze, stwierdziłem, że najprawdopodobniej, skoro on poszedł z atakiem, o właśnie, po pierwsze ma mniej jednostek niż ja, bo wiadomo, podczas ataku prawdopodobnie coś tam stracił, więc stwierdziłem, że może warto by było przyatakować go z tym, co ten.
Research complete.
Jak widać, wikingi właśnie przez to, że tamten skan wykazał mi, jak to się nazywa? Sorki? Robotics Bay, o. Skan pokazał mi Robotics Bay'a, stąd przeciwko Kolosusom wziąłem te dwa wikingi.
Mineral field depleted.
Też jak widać armijka może niezbyt imponująca, ale stwierdziłem, że może im szybciej zaatakuję, tym lepiej będzie dla mnie. A najbardziej to nie chciałem dopuścić do tego, żeby Ming przejął złote minerały, zanim ja to zrobię. No jak widać, kolejny raz supply lock. I rozpoczynam swój marsz na ostatniego z ocalałych przeciwników.
Gangway, coming through.
Additional supply depots required. Additional supply depots required.
Powiem, że w tym wszystkim... O, dopiero teraz użyłem Steama. Wikingami wylądowałem. Wiedziałem, że w tym momencie no już za bardzo nie będą potrzebne, bo raczej nie sądziłem, żeby ten... A tutaj teraz zwolnię. Na coś wam chciałem zwrócić uwagę, nie wiem, czy o tym wiecie, czy nie. Spójrzcie na to, co się tutaj za chwilkę będzie działo na tym. O, tu. Jak widać, jakby ktoś nie wiedział, to właśnie coś takiego tutaj można łatwo wyczaić. No i Ming rzuca GG, już nie miał praktycznie żadnych jednostek, żadnych szans. Krótko, szybko udało się dwa szybkimi atakami załatwić obydwu, znaczy wszystkich przeciwników, którzy pozostali w grze. Dzięki, na razie, hej.